dwadzieścia pięć lat polskiej transformacji to jest wielki sukces. Sukces, który przekroczył zarówno nasze oczekiwania, które przez dziesiątki lat formułowaliśmy, ale myślę, że więcej. Ten sukces przekroczył nasze marzenia. Pamiętam, bo byłem uczestnikiem Okrągłego Stołu, że kiedy spotykaliśmy się w gronie wspaniałych ludzi z obu stron barykady, można powiedzieć, to chcieliśmy, wiedzieliśmy, że ten system, który panował w Polsce po wojnie, który został narzucony przez obce mocarstwa, a szczególnie Związek Radziecki, wyczerpał się, że on nie może dalej trwać, że wymaga nie tyle już demokratyzacji, ale co potrzebuje prawdziwej demokratyza-, demokracji, potrzebuje głębokich reform, potrzebuje reorientacji właściwie we wszystkich kierunkach. Ale z ręką na sercu mówię, że takich proroków, którzy przewidywaliby, że proces, który rozpoczął się w lutym osiemdziesiątego dziewiątego roku w Polsce, doprowadzi do tak wielkiej zmiany w świecie, że oto nie będzie już żelaznej kurtyny, nie będzie Związku Radzieckiego, dwa państwa niemieckie się zjednoczą, rozszerzą się granice Unii Europejskiej, rozszerzą się granice NATO. To było dalece poza wyobraźnią nawet najodważniejszych spośród nas, którzy wtedy zastanawiali się nad wielką reformą Polski. Dzisiaj już z perspektywy dwudziestu pięciu lat warto zastanowić się, jakie były źródła tego sukcesu. I gdybym miał wskazać tak najkrócej, to bym powiedział, że po pierwsze to było polskie dążenie do wolności. Ta wolność była w polskich sercach, w polskich umysłach od zawsze. Ona wielokrotnie trafiała na zły czas. Ona nie mogła spełnić się, ponieważ mieliśmy wrogów, ponieważ sami nie potrafiliśmy się do tego odpowiednio zorganizować, ponieważ wielkie siły, które są po naszych granicach i na wschodzie, i na zachodzie, miały swoje inne strategiczne plany i te polskie marzenia o wolności bardzo często były tłamszone, nie mogły się spełnić. W tym czasie, lat, końca lat osiemdziesiątych okazało się, że jest koniunktura, która pozwala tą naszą wolność spełnić. I ta wolność, która wyraziła się najpełniej w roku osiemdziesiątym, osiemdziesiątym pierwszym, w wybuchu wielkiego ruchu Solidarność, ona tutaj znalazła swoją nie tylko możliwość ujścia, ale takiej pełnej realizacji, czyli zmienienia, odmienienia oblicza ziemi, tej ziemi, jak to kiedyś w czasie jednej z pierwszych pielgrzymek powiedział papież w Warszawie. Odmieniliśmy rzeczywiście oblicze tej ziemi. Ta wolność, moim zdaniem, to dążenie, ten gen wolności, który tak głęboko jest w naszym narodowym D N A, był tutaj czynnikiem niezwykle ważnym.
Drugim genem, nazwijmy to, który jest swoistą niespodzianką, to jest przedsiębiorczość. Nie spodziewaliśmy się, że ta przedsiębiorczość może okazać się tak powszechna i tak bardzo umiejętnie przez Polaków wykorzystywana. Drzwi do przedsiębiorczości były bardzo wąsko uchylone przez lata. Szerzej zostały one otwarte dla ludzi z inicjatywą w roku osiemdziesiątym ósmym, kiedy jeszcze rząd Rakowskiego i minister Wilczek wprowadzili historyczną ustawę o przedsiębiorczości, która pozwalała robić wszystko, co nie jest zakazane prawem, i ten wybuch często bardzo prymitywnych form działalności własnej, działalności ekonomicznej był widoczny na polskich ulicach, ale, ale on przyniósł nam po latach efekt w postaci potężnej, prawie dwumilionowej ilości małych, średnich przedsiębiorstw, którzy, które sobie dają radę, które potrafią dopasowywać się do warunków gospodarczych, do zmieniających się koniunktur. O czym jeszcze warto wspomnieć, szukając tych źródeł polskiego sukcesu, transformacji, to cecha, która wykształciła się przez całe setki lat, bo nasza historia taka właśnie była. Musieliśmy akceptować często warunki nieakceptowalne i z tego zrodziła się polska elastyczność. My często narzekamy na tą naszą improwizację, na to, że gorzej nam wychodzą działania, które wymagają długotrwałego wysiłku, a za to dobrze jesteśmy w sytuacjach, kiedy szybko trzeba coś zrobić, zorganizować. Ja myślę, że właśnie ta polska improwizacja daje Polakom, czy umiejętność do improwizowania daje Polakom pewną elastyczność, która jest wartością, która pozwala szybko dostosować się do nowych warunków Unii Europejskiej, do warunków gospodarki rynkowej, demokracji. Sądzę, że, że, że to właśnie były te, te główne mentalne źródła polskiego sukcesu. Ale oczywiście, żeby ten sukces był trwały, on musiał mieć swoje ramy polityczne, organizacyjne. I gdyby tu szukać takich punktów zwrotnych, najważniejszych wydarzeń, to uszeregowałbym je następująco. Po pierwsze, to był wybór drogi ewolucyjnej, a nie rewolucyjnej, a więc od okrągłego stołu poprzez kolejne reformy w ten sposób nie straciliśmy energii, nie podzieliliśmy społeczeństwa w sposób nieodwracalny, nie krwawiliśmy, co w naszej historii zdarzało się tak często. Drugim przełomowym momentem były oczywiście reformy rządu mazowieckiego, pakiet reform Leszka Balcerowicza, przyjęty przez, właściwie niemal jednomyślnie przez ówczesny Sejm, który nie był w pełni demokratyczny, ale który, ten Sejm kontraktowy, który działał z takim poczuciem wielkiej misji, misji właśnie zmieniania Polski. I te reformy w krótkim czasie z gospodarki upaństwowionej, scentralizowanej przeprowadziły nas do gospodarki rynkowej, sprywatyzowanej, gospodarki, gdzie pieniądz ma swoją wartość, gdzie ludzie wiedzą, na czym stoją.
Trzecim istotnym momentem to była decentralizacja państwa polskiego, czyli wielka reforma samorządowa, która nastąpiła niezwykle szybko, bo myśmy pierwsze wybory do samorządu przeprowadzili zaledwie jedenaście miesięcy po wyborach czerwcowych osiemdziesiątego dziewiątego roku. I od tego momentu można powiedzieć, że uruchomiliśmy wielką energię, która tkwiła w ludziach na dole, w, na wsiach, w miastach, w gminach. I ta polska samorządność również odmieniała obraz i tych lokalnych społeczności, ale też całego kraju. Kolejnym ważnym momentem, czy wręcz kamieniem milowym było przyjęcie konstytucji. Traktuję to bardzo osobiście, ponieważ zanim zostałem prezydentem, byłem przewodniczącym Komisji Konstytucyjnej Zgromadzenia Narodowego i wtedy w latach dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt siedem zdarzyła się unikalna sytuacja, że udało się w, w parlamencie zorganizować większość konstytucyjną. I myśmy tę konstytucję przyjęli, przy, przygotowali i przyjęli po raz pierwszy w historii Polski w ogólnonarodowym referendum, a batalia była niezwykle trudna i wynik wyborczy był bardzo... Yy, zwycięstwo było bardzo, bardzo niewielką przewagą. Ale to, że mamy konstytucję nowoczesną, demokratyczną, było ogromnie ważne, bo stabilizowało Polskę, stabilizowało instytucje polskiej demokracji, dawało pewność, że obracamy się w ramach prawa, które jest europejskie, nowoczesne, gwarantuje jedność, jednostce wszystkie niezbędne prawa, a jednocześnie organizuje całe państwo w sposób czytelny, przejrzysty i także na zasadzie równowagi. A więc żaden z ośrodków władzy, żaden z ośrodków tego państwa nie mógł zdobyć pozycji, która mogła być nadużyta. Kolejny kamień milowy to oczywiście zapewnienie Polsce bezpieczeństwa, co stało się w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku dzięki wejściu Polski do NATO, co też było procesem trudnym, bo nie tylko walczyliśmy z zdecydowanym niet Rosji, ale także z wielkim sceptycyzmem ze strony Zachodu. On również panował wśród naszych największych sojuszników, jak Stany Zjednoczone. Batalia o to, żeby Kongres amerykański przychylił się do idei rozszerzenia NATO, była naprawdę jedną z najbardziej trudnych, a jednocześnie przeprowadzonych przez nas, przez Polskę w sposób wyrafinowany wręcz i jak widać skuteczny. I, i kolejny, już ostatni ten kamień milowy, który jest źródłem polskiego sukcesu, to jest oczywiście nie tylko samo wejście do Unii Europejskiej, co wydarzyło się w roku dwa tysiące czwartym, dokładnie pierwszego maja, ale cały proces dochodzenia do tego członkostwa, ponieważ ten proces jest wartością również samą w sobie. To była taka ciężka praca domowa, która reformowała polską gospodarkę, polskie sądownictwo, polskie prawo, także działania samorządów. To było przyjęcie wielu standardów, to było przyjęcie wielu reguł, które rzeczywiście czyniły z Polskę, z Polski kraj nowoczesny, kraj zgodny z tym, co, co znamy z najwyżej rozwiniętych regionów Europy. A więc nie tylko samo wejście, które oczywiście otwierało dla Polski zupełnie nowe perspektywy cywilizacyjne, ale też ten proces ciężkiej pracy. Kiedy mówię o tym, o tej pracy domowej, tym homework, to nigdy nie zapomnę rozmów, które wtedy prowadziłem z rozlicznymi liderami europejskimi. Oni ten homework powtarzali jak mantrę, a to działało na nas coraz bardziej irytująco, bo czuliśmy się jak dziecko, któremu i nauczyciele, i rodzice, i znajomi wszyscy mówią: ucz się, ucz się, rób tą pracę domową, rób. Ale rozsądnie mi to kiedyś wytłumaczył Felipe González, premier Hiszpanii, który powiedział: słuchaj, ja wiem, że to może was już irytować, ja wiem, że już macie tego dosyć, ale prawda jest taka, im bardziej, im lepiej wykonacie tę pracę domową, to efekty, to owoce waszego członkostwa będą większe. Zrobicie to gorzej, nie skorzystacie ze swojej nowej pozycji. I myślę, że przykład Hiszpanii, niezależnie od tego, co dzisiaj się dzieje, od kryzysu, właśnie dobrego homeworku i skorzystania później z przynależności jest bardzo widoczny, a przykład Grecji jest bardzo, powiedział, pouczający, żeby, żeby takiego błędu nie zrobić. Kraje nieprzygotowane do wejścia do Unii Europejskiej właściwie decydują się na wieloletnie kłopoty i brak możliwości skorzystania z tych owoców członkostwa, jakie, jakie można, jakie można uzyskać. Oczywiście nic nie było łatwe i wszystko to, o czym mówimy dzisiaj tak jednym tchem, kosztowało wiele wysiłku i przede wszystkim milionów Polaków, także wiele wyrzeczeń, także wiele ofiar. Należy pamiętać, że polska transformacja została okupiona przecież i większą ilością ludzi, którzy nie mają pracy i jej przez lata nie znaleźli, upadkiem wielu przedsiębiorstw, które decydowały o losie swoich miejscowości, wielu branż przemysłowych, które były dla Polski ważne. Upadł cały sektor państwowego rolnictwa, P G R-y, które przecież też były miejscem, gdzie ludzie mieli pracę i poczucie stabilności i zamiast tego znaleźli się na marginesie. A więc wydarzyło się wiele rzeczy, które niewątpliwie nie, nie, nie są sukcesem. Pytanie brzmi więc, czy można było tego uniknąć? Teoretycznie mówiąc, pewno tak. Praktycznie bardzo trudno wyobrazić sobie, żeby kraj, który decyduje się na pionierską drogę, a przypominam, że Polska była pierwsza, że nie mieliśmy żadnych książek ani doświadczeń, które by mówiły, jak przechodzić od systemu niedemokratycznego do demokracji, jak budować gospodarkę rynkową, wychodząc z gospodarki państwowej, jak zmienić wektor eksportu ze wschodu na zachód. To wszystko było naszym doświadczeniem, które podejmowaliśmy oczywiście metodą prób i błędów. A więc błędy się zdarzyły, ale patrząc obiektywnie na bilans tego czasu, to, to nie sposób, także porównując Polskę z innymi krajami, które były w podobnej sytuacji, a które nawet miały lepszy punkt startu, jak Czechy, jak Węgry, to trzeba powiedzieć, że Polska dokonała niezwykłego zupełnie postępu i możemy być z tej drogi i z tego wysiłku, który podjęliśmy, bardzo zadowoleni. Momentów dramatycznych było kilka. Dramatyczne były nasze rozmowy z Rosją, gdy chodzi o NATO. Dramatyczna była debata konstytucyjna i samo referendum, gdzie przypominam, że autorzy konstytucji byli oskarżani o zdradę, o targowicę, gdzie używano argumentów tak niegodnych, że nie warto wspominać o nich. No i rezultat był bardzo niejasny. Wygraliśmy to referendum konstytucyjne niewielką przewagą, a dzisiaj po latach patrzę ze zdumieniem, jak ówcześni przeciwnicy konstytucji powołują się na nią i mało tego, chcą ją wykorzystywać jak najmocniej dla własnych celów. I ja się z tego cieszę, bo to oznacza, że stworzyliśmy konstytucję, która jest solidnym fundamentem demokratycznej Polski, państwa prawa, które, która nie wymaga żadnych nerwowych zmian i która może być stabilną ustawą zasadniczą, która będzie w Polsce również pomagała budować kulturę prawną, z którą zawsze mieliśmy kłopoty. Dramatyczne wydarzenia towarzyszyły również naszemu wejściu do Unii Europejskiej. Z jednej strony dlatego, że negocjacje były bardzo trudne i w Europie było wielu takich, którzy byli przekonani, że granicą Unii Europejskiej powinna być Odra i te kraje, które są na wschód, w tym także Polska, powinny znaleźć się w jakiejś stronie, w jakimś regionie, może stowarzyszonym, ale na pewno nie jako członkowie, więc przekonywanie naszych oponentów wymagało i czasu, i wysiłku, ale także mocnej argumentacji. No ale i w kraju przecież napotkaliśmy na poważne przeszkody, które były bardzo głośne. Ja pamiętam wiele mitingów, w których uczestniczyłem, które były organizowane przez Kancelarię Prezydenta, gdzie mieliśmy protestujących, gwiżdżących, mówiących, jakie to nieszczęścia i plagi spadną na Polskę, jak wejdzie do Unii Europejskiej. Część Kościoła katolickiego zaangażowała się bardzo w walkę przeciwko naszemu członkostwu. Pamiętam moją wizytę w Rzymie, kiedy papież na placu Świętego Piotra powiedział te ważne słowa w obecności setek tysięcy pielgrzymów z Polski, w mojej obecności. Ja miałem zresztą honor na placu Świętego Piotra przemawiać. Nie wiem, ilu prezydentów miało taki przywilej, ale mnie się to zdarzyło. Wtedy papież powiedział w krótkich zdaniach, bo już był bardzo schorowany, Europa potrzebuje Polski, Polska potrzebuje Europy. Od Unii Lubelskiej do Unii Europejskiej i to było w stosunku do tych oponentów ze strony kościelnej najbardziej przekonującym argumentem. I udało nam się, chociaż oczywiście drżeliśmy o frekwencję, w końcu była ona bardzo wysoka, blisko sześćdziesięcioprocentowa, a wynik był więcej niż wspaniały, bo prawie ponad siedemdziesiąt procent, mocno ponad siedemdziesiąt procent wyborców zagłosowało za Unią Europejską. A dzisiaj po dziesięciu latach właściwie ze świecą szukać tych oponentów, którzy Mieliby odwagę powiedzieć, że wejście Polski do Unii Europejskiej nie opłaciło się nam. Ja więcej powiem, ono się opłaciło nam i ono się opłaciło Unii Europejskiej. Uważam, że rozszerzenie Unii było wielkim historycznym wydarzeniem, jedną z najodważniejszych, ale też najmądrzejszych decyzji, jaką Europa podjęła w ostatnich kilkudziesięciu latach i bardzo protestuję przeciwko tym, którzy mówią w Europie, że kryzys zaczął się od rozszerzenia, ponieważ kryzys ma swoją istotę zupełnie gdzie indziej. On był problemem Zachodu, on był problemem nie obudowania strefy euro właściwymi instytucjami ekonomicznymi, bankowymi, politycznymi, natomiast z rozszerzeniem nie miał nic wspólnego. A więc Unia Europejska również wywoływała wiele dramatycznych chwil, ale przeszliśmy to i, i jestem, jestem z tego dumny, że byłem prezydentem, który Polsce dał trzy wielkie dzieła, które ja nazywam kamieniami milowymi. Bezpieczeństwo, czyli członkostwo w NATO, konstytucję, czyli fundament polskiej demokracji i Unię Europejską, czyli szansę na rozwój, na cywilizacyjne dogonienie zachodniej Europy, na wielką modernizację i polskiej gospodarki, ale więcej, i polskiego państwa, i polskiego społeczeństwa. I warto oczywiście dziś zastanowić się, mówiąc o osiągnięciach dwudziestu pięciu lat, nad tym, co dalej, jak ta przyszłość ma wyglądać, bo historia na pewno nie jest skończona. Ona zresztą cały czas jest nie dość, że żywa, to jest bardzo komplikująca się, bo przecież kiedy wstępowaliśmy do Unii, wierzyliśmy, że czeka nas wiele lat prosperity, spokoju, a tu nagle przyszedł globalny kryzys. Kiedy obchodziliśmy piętnastolecie NATO i byliśmy przekonani, że jesteśmy bezpieczni, nasza chata jest nie dość, że z kraja, to jeszcze jest spokojna, nadszedł kryzys ukraiński, a więc okazało się, że ten region Europy Środkowo-Wschodniej, który do niedawna był czynnikiem stabilności, staje się dzisiaj miejscem zagrożeń i ryzyka. No i to oczywiście prowadzi do prostego wniosku. Nic nie jest dane raz na zawsze. Wszystko trzeba, no wszystko trzeba walczyć, trzeba być aktywnym, trzeba oceniać sytuację, trzeba widzieć te zmiany, które następują w niezwykle szybkim czasie i być przygotowanym. Jak mamy być do tego przygotowani? Ja myślę, że trzeba zacząć od, od mentalności. My musimy zrozumieć, że weszliśmy do świata, w którym trzeba po prostu mieć swoją wartość, znać ją, walczyć o, o swoje racje, umieć porozumiewać się, zrezygnować z mentalności wiecznej ofiary, wiecznego malkontentstwa na rzecz myślenia pozytywnego, na rzecz myślenia takiego, że coś chcę zrobić, mogę to zrobić, oczywiście muszę zastosować właściwe środki. Ja mam nadzieję, że młode pokolenie Polaków będzie bardziej na tak niż na nie, będzie bardziej umiało cieszyć się i, i, i walczyć o dobre rzeczy, aniżeli szukać usprawiedliwienia, dlaczego się nic nie, nie udało i dlaczego musimy się frustrować. To wyjście z tej mentalności pasywnej, takiej właśnie trochę mentalności ofiary, zawistnika, który nie lubi sukcesów innych, a sam nie potrafi odnieść sukcesu, to jest coś, co powinniśmy zmienić i co powinno właśnie przenieść nas do tego świata nowoczesnego, w którym przede wszystkim, jak mówię, znamy swoją wartość, stawiamy sobie cele, umiemy je realizować. To jest recepta na, na sukces. Mówiąc bardziej konkretnie, Polska potrzebuje większej konkurencyjności. My musimy mocniej zaznaczyć swoją obecność w gospodarce światowej. Oczywiście nie będziemy mocarstwem, ale możemy być poważnym, dobrze zorganizowanym krajem, który ma dobrą produkcję, który ma dobre ośrodki innowacyjne, który potrafi zaproponować w niektórych gałęziach dobrą, dobre produkty i, i, i ciekawe, ciekawe rozwiązania. Polska ma szansę również być bardziej konkurencyjna w wymiarze politycznym, dlatego że kryzys zmęczył najważniejszych graczy w Europie, i Niemców, i Francuzów, i Brytyjczyków, i Włochów. My możemy być tym nowym silnikiem europejskim, który będzie wpływał na kształt Europy, na decyzje, które Unia Europejska będzie podejmowała. Ta energiczna Polska jest również potrzebna bardzo w naszym regionie, w Europie Środkowo-Wschodniej. To przecież nie przypadek, że dzisiaj Ukraińcy, kiedy mówią o swojej perspektywie, najchętniej odwołują się do przykładu Polski, bo startowaliśmy z podobnego punktu wyjścia w latach dziewięćdziesiątych. Dzisiaj my jesteśmy takim właśnie optymistycznym punktem odniesienia dla Ukraińców, że, że to się da zrobić, że można być krajem, który jest lepiej zorganizowany, bardziej uporządkowany, gospodarczo bardziej rozwinięty i daje ludziom to właśnie poczucie wolności, które, które jest tak bardzo potrzebne i które dla każdego z nas jest, nawet jeżeli tego nie odczuwamy, jest jednak jak powietrze, jest, jest niezbędnym warunkiem. My musimy poprawić polską edukację. Zdarzyły się rzeczy wielkie. Mamy niezwykły wzrost osób, ilości osób studiujących, które kończą studia. Ale chodzi o to, żeby ta edukacja była edukacją do tego przygotowującą do współczesnego świata, do zmieniających się warunków, żeby to nie była edukacja czysto formalna, która w sumie niewiele daje, żebyśmy uczyli ludzi właśnie tego, co jest, co jest dzisiaj niezbędne. Sądzę również, że musimy przełamać ostatnią rzecz, która z jednej strony jest dobra, ale z drugiej strony jest polskim kłopotem. My jesteśmy narodem indywidualistów i to dobrze. Ale z drugiej strony ci indywidualiści muszą zrozumieć, że w zbiorowości, we wspólnocie jest siła. My musimy umieć lepiej organizować się, musimy umieć lepiej wspólnie grać, dlatego że ta Polska, która składałaby się z osobnych jednostek, z trzydziestu kilku milionów osobnych jednostek schowanych za swoimi, nie wiem, laptopami czy iPadami, które nie umieją się ze sobą komunikować, to nie byłaby Polska skuteczna. Polska musi wykorzystać ten potencjał tkwiący w naszym, w naszych osobach, w naszych indywidualnych bytach do tego, żeby zbudować wspólnotę, która będzie liczyła się i która będzie potrafiła radzić sobie z problemami, które są i które jeszcze przyjdą. A pamiętajmy, że fundament jest stworzony. Żyjemy w kraju wolnym, żyjemy w kraju demokratycznym, żyjemy w gospodarce, która nawet w okresie kryzysu się rozwijała. Mamy gwarancję bezpieczeństwa, bo jesteśmy w największym sojuszu polityczno-militarnym w świecie. I mamy również szansę na rozwój, bo jesteśmy w końcu w tym klubie europejskim, w tej rodzinie europejskiej, o której marzyliśmy przez tyle lat. A więc fundamenty są. Teraz trzeba dodać do tego jeszcze jakość i wykorzystać tę szansę, która będzie, czy jest dzisiaj, czy będzie w przyszłości, tak jak wykorzystaliśmy wspaniale szansę dwadzieścia pięć lat temu.